Dzień dobry bardzo. Tutaj kupujcie albo wyślemy do Was list z kopniakiem. Dzisiaj. Rainbow Dash. Lub inny, jaki chcecie kupić. Teraz będziemy wylosowali. Przepraszam za takie hałasy. Nie ma tego. Wybrać Pinkie Pie. Pinkie, przesuń się do mnie. Pinkie. I Pinkie. Zrób fikołka. Co ty robisz? Nie, nie. O fuj. Pinkie Pie na serio ma gorzki smak. Pinkie, opowiedz żart. Pinkie, pierdzień. Dziel. Albo nie. Opowiedz żart. Ble. Pocałuj mnie. Lodzio, mi lodzio. Z nią można zwariować. Następnym produktem jest
Nopa.
ktoś, kto się zna. No właśnie. Dzień dobry, o, wiesz, podczas filmu nikt nie został zraniony. A oto jeszcze tylko dwa produkty i powiem wam coś, jeżeli tego nie kupicie. Piękny rower marki Rome. Tak szybko jedzie, że można zwariować. Jedź. I jest sam. I jest nawigacja oczywiście. Tylko trzeba ją niestety nakładać.
Zrobiłem takie ogłosy, ja
Dobra.
Ja robię ogłosy.
Granat! Podczas filmu leciał granat! Dziękuję bardzo!